Obżarstwo to nie tylko choroba naszego ciała, ale również naszego ducha. Obżarstwo jest jak strumień deszczu, który spada na nasze cnoty, powodując wady. Chrystus w jednej z Ewangelii poucza nas słowami: baczcie, abyście nie ulegli pokusom wskutek obżarstwa i pijaństwa. Chyba jedynym łakomstwem, na którym Pan Bóg nam zechce pozwolić, to Eucharystia. Natomiast ludzie wolą upijać się alkoholem zamiast Bożą miłością. To pewien paradoks w świecie, w którym żyjemy, kiedy większość z nas umiera z przesytu i chorujemy tak naprawdę na nadmiar. Nasza choroba cywilizacyjna to konsumpcjonizm, konsumowanie. Nieustannie chcemy konsumować, wszystko zjadać i obżarstwo wkradło się w całe nasze życie. Ludzie umierają z przesytu, a ciało katolika coraz częściej bardziej domaga się deseru niż jego dusza Eucharystii. Oprócz obżarstwa ciała wymieniamy również obżarstwo duchowe. Wielu ludzi obżera się duchowo, karmiąc się wyłącznie internetowo Bogiem. Natomiast zapominają, że nasz Pan nie oddał życia w sposób wirtualny, tylko realny. Dlatego warto pić wodę ze źródła, a nie z kranu. Częściej chodząc na Eucharystię i adorując Najświętszy Sakrament Miłości w Kościele. Obżarstwo i lenistwo to kompulsje, które degenerują naszego ducha i niszczą nasze ciało. Warto pamiętać, że ten problem często zaczyna się w naszych jelitach, ponieważ te w bardzo dużym stopniu mają wpływ na nasz mózg. Człowiek, który jest ospały, zniechęcony, pełny frustracji, tak naprawdę nie ma chęci na modlitwę. Jeżeli odczuwasz ociężałość, lenistwo, zniechęcenie, frustrację, to czas na konkretny post od obżarstwa. Zachęcam Cię, abyś wyszedł na swoją pustynię duchową, zostawił ten cały świat na chwilę i zanurzył się w swoje serce, aby zbadać, ile w nim jest obżarstwa Bogiem, a ile jedzeniem. Pamiętaj, że prawdziwa odporność jest z ducha, a nie z brzucha. Dlatego zachęcam Cię do mojej lektury na okres Wielkiego Postu Boży Skalpel, uzdrowienie postem, Marek Zaremba.